Piękni i Bestia.
Edku, Bodziu, dziękujemy za przybycie. Jesteście potrzebni, by rozpoznać recydywistę, wściekłego szeryfa.
Wściekły szeryf? O, postrach wiewiórek?
Już go widzę, pani Władziu. To ten wściekły pies koło pani Gąski. Siema, szeryf! Co się wściekasz? Kuku!
Halo, proszę nie łomotać.
Właśnie, Edek, bo stłuczesz szybę. A przy okazji, czy ten zły piesek nic nam nie zrobi? Hmm?
Proszę się niczego nie obawiać. On was nie widzi i nie słyszy.
O, co za ulga! Miałem wrażenie, że wściekły szeryf jest na nas wściekły. Cześć, piesku! To my, Edek i Bodzio, z ulicy Cukierkowej. Pamiętasz?
Wiewióra!
Gratuluję postawy. Dzięki wam wściekły szeryf pójdzie siedzieć na bardzo długo do ciupy.
To był nasz psi obowiązek. Na mnie i Bodzia można liczyć.
Wściekł się! Wściekł się!
Wiem o tym. Dziękuję, Bodziu.
Pilnuj swojego ogona, rudy szczurze, bo choćbym miał potem nawet zdechnąć, dorwę cię i policzę się z tobą.
Widzi pani? Wściekły szeryf uciekł i chce się policzyć ze mną. Po co są tu drzwiczki dla psów? I co ja mam teraz robić? <laughs> Co ja mam robić?
Cóż, mogę zaproponować udział w programie ochrony świadków. Mam tutaj literaturę na ten temat.
Ej, zobacz! Na odwrocie jest gra w labirynt. Znajdź kryjówkę, zanim złoczyńca cię dorwie. <laughs>
No to zrelaksujmy się. W ramach programu ochrony świadków wywiozą nas pewnie na drugi koniec kraju.
Jesteśmy na miejscu.
Jak to na miejscu? Nasza kryjówka znajduje się 4 domy od własnego domu.
Spoko, to chyba z 5 domów dalej, Bodziu. Kto wychodzi?
Będziecie w dobrych rękach, chłopcy. Wasz opiekun ma wieloletnie doświadczenie w ochronie świadków. Przekazuję świadków, agencie Szkot.
To Szkot!
To Scott!
Hey, that's me, Scott! Witajcie w moich skromnych progach!
O, do 100 kostek! To już po kłopocie, Bodziu! Nie wyobrażam sobie lepszego stróża niż Szkot, który przeprowadza dzieci przez jezdnię. A ty?
A ja owszem. Bez obrazy, Szkocie, ale to tylko pan Lizaczek.
Tylko pan Lizaczek?
Tylko pan Lizaczek? Czy to powiedziałeś?
Cóż, tak, ale zawsze tak mówisz, że wszystko brzmi gorzej niż jest.
Pozwól, że coś ci wyjaśnię, rudy żołędziojadku. Chroniłem świadków koronnych, kiedy ty ledwo sięgałeś ogonem do połowy dziadka do orzechów. Złożyłem przysięgę, że będę chronił waszych kudłatych zadków and wbiję wam do tych pustych łopinek nową tożsamość.
Tak mi dopomóż, Szkot! Ihihihi.
Przepraszam, Edek, lubię Szkota. To mój pupilek. Kocham go. Lecz bardziej kocham swojego pupilka. I nie oddam mego pupilka w ręce innego pupilka. Ja pupilku? To nie, to nie. Aaaa! To ten wściekły pies szeryf!
<laughs> Nie do końca. To dmuchana replika naturalnych rozmiarów stworzona dla celów ćwiczeniowych.
Niech mnie pchła poliże! Doprawdy wściekle wierna replika!
Wiewióra!
Hej! And niech to będzie dla was nauczką! Jak wściekły pies urwie się ze smyczy, wasze kryjówki będą warte funta zapchlonych kłaków.
Na co mi przyszło? Po latach trudu i samotnej walki o samotność, moja kryjówka jest warta worka pcheł i niespełnionych marzeń.
On powiedział funta kłaków, Bodziu. Funta kłaków zapchlonych. Funta zapchlonych kłaków dla ścisłości. Prawda, wasza szkotkość?
Słyszałeś? Nie mam zwyczaju szczekać słów na wiatr. Słuchajcie, jako opiekun świadków mam za zadanie wtopić was w miejscową społeczność tak, byście nie wzbudzali podejrzeń. And moja sprawdzona metoda zmiany tożsamości polega na sięganiu do wnętrza, młodzieńcy.
Wiesz, tak jak to robią aktorzy. Szkot chce, by nasze nowe role wyszły stąd, z serca. Tak?
No! Nie stąd, tylko stąd, ty pusty orzechowy gryzi muszczku! Dla bezpieczeństwa musicie włożyć te stroje i zacząć nowe życie jako Edzia i Bodzia Ostre.
Edzia!
I Bodzia? Ostre siostry!
Ostre siostry! La, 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 la! Jestem dziewczynką! <laughs> Wyglądam uroczo, prawda, Szkot? Tylko popatrz! Jestem taka zwiewna i słodka.
Doskonale, Edziu. And you, Bodziu?
Ja nie cierpię tego.
Przebieraniec czuję!
Wiewiórę!
Wściekły szeryf!
O no! Nie, dziewczęta, musicie krzyczeć jak panienki! A tak!
A! A!
O, musicie się jeszcze mnóstwo nauczyć. Zaczniemy od lekcji chodzenia i wysławiania się jak prawdziwe szkockie dziewoje girls.
Powtarzajcie za mną. Ureginy podają danie na wyborny porcelanie.
Ureginy podają danie na wyborny porcelanie.
Ach, może być, panienki. Jeszcze raz.
Ureginy podają danie na wyborny porcelanie. Ureginy podają danie na wyborny porcelanie.
Mądre suczki. Myślę, że wystarczy.
Ureginy podają danie na wyborny porcelanie.
No już, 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 stop! Wystarczy, bo jeszcze przesadzicie.
Daj spokój, chyba żartujesz. Mamy wyjść do ludzi w babskich kieckach?
Czemu nie, Bodziu? Nie widać mi ramionczek?
Wyglądasz świetnie, you know. Chyba że Bodzia ma lepszy pomysł, jak przetestować wasz kamuflaż. So, no to panie przodem. Moje gratulacje, nikt was nie poznał. Spacer po parku zaliczony na szóstkę, ale by zyskać 99% pewność, musicie wykonać jeszcze jeden numerek.
Mamy co wykonać?
Musicie, dziewczynki, pójść na randkę z dwoma porządnymi kawalerami.
Och tak, braciszku, z wielką przyjemnością.
O nie, błagam nie!
Panno Edziu and panno Bodziu, mam zaszczyt przedstawić Eugeniusz Żółwik and pan Piciu Śliwowicjan trzeci.
Mówię serio, czy to jest konieczne? Ja się nie liżę tak od razu.
Hej, panienko, bo jeśli oszukasz ich, to oszukasz też wściekłego szeryfa, gdy zjawi się, aby dokonać na tobie zemsty okrutnej and straszliwej.
Wiewióra!
No i widzisz, wiedziałem, że potrafisz. Idź and pokaż, co potrafisz, Bodziu.
No dobra, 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 będzie tego, będzie.
Och, siostrzyczko Bodziu, nie mów z pełnymi ustami. Ja też jestem pełna.
Tak, ale wściekły szeryf nie zrobi mi nic gorszego niż to, przez co przechodzę w tej chwili.
Aha, tak przy okazji. Rozprawię się z tą kupą gumy. Ratunku! Wściekły szeryf! Ojej! O, policja! A, napastuje mnie wściekły pies! Ty, brutalu, a żeby ci tak, a tak ci guma pękła!
Stój, wściekły psie! Zły piesek! Nieprędko, nieprędko wyjdziesz ze schroniska!
Znaczy, że to nie była nasza gumowa replika? To był prawdziwy wściekły pies?
Wiewióra!
O!
Moje gratulacje, ostra siostro! Udało ci się!
Wykiwałaś szeryfa i z powodzeniem ukończyłaś mój autorski program ochrony świadków!
A więc znowu możemy być sobą? Koniec z obcasami i makijażem?
Tak, Bodziu, ale nie możemy tak odprawić zalotników rozkochanych w ostrych siostrach.
O nie! Nie! A!
<laughs>